Siemano, 15:29, zaraz będzie 15:30, zaczynamy pracę na gospodarstwie. I co? Najpierw zaczniemy sobie od wypychania obornika od gnoju. Więc teraz nie wiem, gdzie was postawić. <laughs> Bo mam nowe etui w telefonie i teraz był problem. A ja bym was oparł o tą oponkę. Bym sobie ją wziął. Ale to jest muszek pełno. O, widać nawet. Kurde, woda jest. Ale dobra, no przez te deszcze no to mogła być, tak? Tylko żeby się tu nie wylała. I tak się wylała. I tak się wylała, widzowie. No ale no dobra, no co zrobisz? Tylko ja bym ją dał tutaj. Dam na stół. Mieć dwie ręce do operowania. I teraz mam problem trochę. Wyciągnę Deutz-Fahra. Okej. Dzisiaj będą też testy. Dzisiaj będą też testy. Testy nowego lemierza. Lemierz nowy. Mam większy tutaj. Ten oczywiście zostanie. Nie mam zamiaru go sprzedawać. Ła! Tylko tego wezmę, po prostu odsunę. Tam gdzieś indziej. Po prostu. Ten. O, może być tu. Oprę go tak. O, widzicie ten lemierz? Jest tak bardzo postawiony blisko obory i mam problem tu przejechać. Ale no zrobimy. Dobra. Teraz go zaczepię.
I zanim jeszcze nagrałem ten film, to nawet nie przemyślałem, jak go zaczepić. <laughs> Czekajcie. Dobra. Ja tu już robię oporowo. Tu wypycham obornik. No niestety ładowarki nie mamy jeszcze, ale jest w planach. Chyba jest. Chyba. Mówię chyba. Bo jeszcze nie wiem dokładnie. Dobra, wypcham cały obornik z tej oborki. I nasypiemy tym krówkom trochę jedzonka. O, tego obornika, no tutaj mamy. Więc będzie co wypychać. Jezu. Z tymi psami to... Dobra, odczepiam lemierz. Okej. Teraz nastawię dojcza. Dobra, widzicie zaczep. No i co? Powiem wam tak. Odkrywamy tą. Cyk. Tą pierwszą odkrywamy pryzmę. W połowie ją odkryję. Bo po co od razu całą odkrywać, nie? Jak można w połowie odkryć. Więc ładnie. A teraz wam dam perspektywę. No, chciałem powiedzieć, że wam dam perspektywę teraz na tą pryzmę właśnie. Tylko nie wiem, jak was ustawić. No dobra, tu będzie. Okej. Myślę, że widzicie. Dobrze. Okej. Okej. Oj. Skasowałem trochę ten mur od tego silosu. Oczywiście ładowarka pożyczona od sąsiada, bo jak inaczej może być. Mamy duże gospodarstwo. Znaczy duże, jeden ciągnik mamy. Znaczy takie duże. Hehehe. Kombajnu nie mamy, sprzedałem. Chcę kupić większy.
Dobra. Już starczy. Już starczy tego żarcia. Dla tych krów. No i... Ej. Teraz to przykryję. Po prostu. Przykryję. Znowu przywalę kamieniami. Tam po wiatku się odbija. Simije, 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 simije. La, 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 la. La, la, la. Dobra. Co teraz będziemy robić? Powiększyłem pole poza odcinkiem. Czekajcie, zaznaczę miedzę. Jakby to miedzę <laughs> zaznaczyć? Czymś bym tą miedzę zaznaczył. Znalazłem jakieś małe coś. Więc no, teraz to wbiję w ziemię. Okej, jest taki płotek. Teraz, żebym tego butem nie skasował. Dobra. I w sumie teraz co? Tutaj mamy maszynki. Mianowicie kultywator i pług. No i sterta siana. Znaczy siana, przepraszam, nawozu. O kurde. Nie mam wody. <laughs> Przez to tak mi wody napadało. Czekajcie, mam pomysł. Mam pomysła. Mam pomysła, widzowie. Dawno mnie nie było na gospie. Ale to nic. To nic. Oj. Błotko. Błotko się zrobiło. Hehehe. Błotko się zrobiło na polu, widzowie. O! Co by tu teraz zrobić? Ja tak na serio mówię sobie to zrobić teraz. Wiecie co? To opieńkę sobie przeniosę. Teraz w innym miejscu lało. Dobra. A to zaraz, widzowie, przyjadę z pługiem.
Przyjadę. No tu mam fajny. <laughs> Dobra. O! Lecimy teraz. Orka, oreczka, orunia. Widzowie. Dobrze, że obrotowy chociaż. Nie ten zagonowy, co kiedyś miałem. Kto ogląda tę serię od początku, to wie. A ten, kto nie ogląda, to ma problem. Ale może nadrobić. Więc no. Może nadrobić, widzowie. I obracam ten pług. I teraz będę jechał oczywiście bruzdą. Jak żeby inaczej. Lecimy. Bo ostatnia skiba robi bruzdę oczywiście. Każdy rolnik to wie. Chyba że ktoś robi tam uprawę bezorkową. I znowu go obracam. Znowu obracam pług. Robię ostatni przejazd. Moim pługiem. Dobra, moje nogi nie wytrzymują. Moje nóżki. A to tu lecę od razu z tym małym kultywatorem. Muszę większy kupić. No. Muszę większy ten kultywator sobie kupić. Ło! Oporowo idzie. Oczywiście. Bez koguta, ale oporowo. Oporowo. Jeszcze jeden przejazd zrobię i skończę to pole.
A teraz to pole powiększyłem, to wiecie. Nie? O, na początkach tej serii to było mikroskopijne, to mikropoletko było. Więc no, kto oglądał od początku, ten wie. Że to było mikroskopijne poletko. Więc teraz powiedzieć, że ze mną na gospo. Bo poletko jest centralnie przy gospie. Więc wiecie. No, no. Jedziemy oporowo. Żyt. Dobra. Teraz wy tego nie widzicie, ale dobra. I co teraz będziemy robić? Siewów wam nie pokażę. Czekajcie. Czekajcie, widzowie. O! Ale kałużyni. Kałużyni. Kałużyni jest. No dobra. W sumie to powiedział, że widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie nie wiem, co robić. Że macie pomysły, jaką pracę zrobić w naszym gospodarstwie. Bo była już kiszonka dwa razy. Orka była już pięć razy. Kultywowanie było pięć razy. Żniwa były dwa razy. Nawożenie było raz. Obornik był raz. Więc no to widzimy się w kolejnym odcinku. I piszcie w komentarzach, co bym mógł, jaką pracę bym mógł zrobić w kolejnym odcinku, więc nara.